Siemaneczko mordeczki, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Inceplic i dzisiaj sobie pogramy z teamem ICP Wariaty. Także jeżeli wam się filmik spodoba, to zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, do skomentowania filmu i pamiętajcie, w sklepie z przedmiotami wpisujemy wspierany twórca, kod Inceplic. Jeżeli nikogo nie wspieracie, to będzie mi mega, mega miło, że kogoś wesprzecie na przykład mnie. Także bardzo wam dziękuję. No ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć! Dominik, where are you, Dominik? Jesteś, siema Dominik. Kozacka matka. Teraz wchodzi z Dakam na saksofonie
Ej, kapela gra. <laughs>
i Team ICP w kupie. <laughs> X kurwa D.
O Boże, tak chłopom tańczyć, jak ich powalasz. Wszyscy stajemy i tańczymy tak.
<laughs> Ty dobre, dobre, ty dobre. Nawet odcinek <laughs> można taki nagrać. Dzika beka by był?
Tak, co powalamy typów, to im tańczymy.
No. O kurwa, ta.
Wikingi?
No, tak, dawać. No Wikingi najlepsze, to widzicie jak tam nam, nie wiem czemu, ale nam tam dobrze idzie. To jest chyba nasza miejscówka, ty. To jest miejscówka ICP.
No, no.
Normalnie. Ciekawe, kiedy je usuną Wikingi w ogóle.
Oby nie.
No, lubię tą miejscówkę. Ale szczególnie fajnie na solo się gra, jak no, grałem czasami na solo, nie? Jak u kuzyna byłem, znaczy u babci w sensie. To jak grałem sobie na solo, to właśnie jak bus leciał od tej strony, to zawsze wyskakiwałem gościu, to z 5 fragami zawsze wychodziłem.
No.
A ile typa tam się jeszcze wytłukło, tam normalnie pół serwera. Więcej osób niż na Tilted tym leci. Także daj spokój. Kozacko, kozacko. I nikogo nie ma? Okej. Zakam, ile ty masz lat?
16. W tym roku 17.
Ile? 17 masz już w tym roku?
No.
Chłopcze, jak ja miałem 17 lat, to już się wyprowadziłem od rodziców.
Mówiłeś już to.
Wiem, będę to ci ciągle powtarzał. <laughs>
Taką pauzę z tym.
Z czym?
Dynamity rzucasz.
Nie wiem, ja się dziwię, że co niektórzy...
Nie ja.
Ja nie wiem. Ja się dziwię, że co niektórzy to mieszkają, kurwa, nie wiem, mając 30 lat z mamą. Na przykład. Ja bym nie dał rady tak po prostu, nie, no, nie, no po prostu bym, kurwa, no nie dał rady, no.
<coughs> O kurwa.
Tutaj macie zieloną MK.
Nie mam piechotę.
Nie, nie macie. Bo ja mam.
Chodź za tam. Chodź tu za tam. Chodź Inceplic.
No idę kurwa, zbieram loot. Nie mam PM-a.
Mam dla ciebie coś.
Bomba cuchnąca? Dzięki.
Nie, potki ci dałem.
Dzięki. O, digla, już wolę digla, kurwa.
Ja mam tą krzemieniową, jest super.
No, dzień dobry. Jestem Inceplic. No, dzisiaj będziemy uczyć się grać diglem. Ta broń ma klasę rzadkości fioletową i złotą. I ja sobie miał pod tabem, bo tutaj zaznaczoną jako PM. Używa amunicji ciężkiej. Jak ktoś nie wie, jaka to jest, to jest.
Ciężkiej do MK.
Czyli na przykład do AWP. Także wydaje mi się, że nigdy nie będzie lepszej broni. Dzisiaj wam pokażę, jak z niej strzelać. Najpierw musimy sobie znaleźć przeciwnika. Dzisiaj ze mną Zdakam Zdakomicz i ICP Dominik Kasztanow. Możecie się przywitać, panowie.
Witam.
Siema.
No, panowie pochodzą <laughs> panowie pochodzą z
Witajcie w poradniku w Mumince.
Witajcie w mojej kuchni.
Ameryki, także no, co mogę więcej powiedzieć?
Amerykano.
Ja, Ukraina.
<laughs> Jakby ktoś nie wiedział, to gramy w Fortnite'a.
Ja ruski. Говоришь по-русски?
Tak, to jest Fortnite, tak właśnie Fortnite wygląda. No, bardzo ciekawa gra.
Bardzo rzadka gra. Kosztuje
Tak, no.
Pan Inceplic
100 zł.
Tak.
ominął pompę niebieską.
O nie. Już idę, Dominik, już idę, Dominik. Gdzie ta bomba? O kurwa. Dobra, biorę, biorę, okej. Ej, no, ale... O Jezus, ale to jest takie troszkę nieuczciwe, wiesz? Ale wiecie co, jednak wam pokażę, wyrzucam tego jednak Digla i pokażę wam, jak grać z taradajki tak zwanej.
Gdzie masz digla?
<laughs> Nie wiem, gdzieś tam wyjebałem. Po drodze, co znajdź tam.
Dobra, mam.
I żeby grać taradajką, o, karabin piechoty fioletowy.
Daj mi ammo. To mój automat.
O ty kurka wodna. Skurczybyku.
Daj mi ammo.
Do czego?
Tej broni.
Jakiej broni? Do Digla? No to musisz sobie ciężkie wziąć.
Tak. Dziękuję.
Patrz, ja ci pokażę, jak się niszczy drzewo.
<laughs> O, dobrze, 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 już idę.
Jak prawdziwy player. Zostaw, Dominik, zostaw to drzewo.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zostaw drzewo, proszę cię.
Poczekaj.
Patrz, tak niszczy profesjonalny zawodnik.
Już idę, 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 idę.
Fortnite drzewo.
Tak, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Przychodzić dookoła tak, żeby cię nikt nie trafił.
Tak, tak, bo tutaj bardzo dużo snajperów, bardzo dużo snajperów.
Zapomniałem się zabudować.
Tak, tak.
Stanąć pod drzewem i wbić.
Tutaj Dominik wam pokazał właśnie, jak otwierać skrzynkę. Podchodzicie, otwieracie, nic skomplikowanego nie ma.
Mam ten burzę. Burzę mam.
O.
Chcesz burzę?
Ta, mogę wziąć, no.
Lecimy launchpadem.
Ta, możemy, możemy.
Masz burzę.
O, czekaj, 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 okej, dobra. Wyrzucimy sobie za apteczkę. Teraz koledzy stawiają launchpada, dzięki czemu polecimy sobie troszeczkę wyżej. O, teraz trzeba na niego naskoczyć, najlepiej spacją.
I tutaj wilki, wilki.
O, i tutaj w 9. sezonie Fortnite'a, bo jakby ktoś nie wiedział, to Fortnite ma 9 sezonów.
I takie triki z Ameryki jeszcze są.
I tak, tutaj dodali takie amerykańskie wiry. Szybki tutaj, szybko można sobie przelecieć, tak.
Ej.
Ja sobie wypiję tutaj siorba. Siorbik to jest taka potoczna nazwa. I używa jej się tutaj właśnie.
I tak wam właśnie pokazuję chować się w krzaku.
Jeżeli nie lubicie bić się z przeciwnikami, możecie schować się do krzaka.
Tak, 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 tak. To jest bardzo dobry pomysł. Boże drogi.
Jeżeli chcecie zaskoczyć przeciwnika, podejdźcie na kucaka mu na plecy.
I też możecie zrobić tak.
Ja to zaprezentuję, o na przykład Domin sobie tam stoi, prawda?
O.
Ja wyciągam tutaj pompkę,
Jest bambik. Nie, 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 nie.
podchodzę sobie i pakuję ci tutaj.
Nie, zapraszam. Jest bambik. Stawiacie mu schody i stawiacie mu trapowanko. I edytujecie.
Tak, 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 tak.
I zabijacie chłopa.
Dobry pomysł, dobry pomysł.
Niebieska teradajka, chłopaki.
<laughs> Ja biorę, man, ja to biorę, poczekaj.
<laughs> Nie, ja to biorę.
Poczekaj, bo ja to moja czarodziejka. Ja już wziąłem, dzięki, man. <laughs>
Moja. Oddaj mi.
Oponenty! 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 Strzelają!
O kurde, o kurde, o jak chłop skoczył wysoko, widzieliście to, man?
Pomóż, chłopaki! Jezu, na plecy! Pomocy, chłopaki!
Lagi, lagi mam, lagi, man, lagi mam.
Leży.
O kurde, z Tommy Guna, amerykańskiej broni.
Płotki.
O kurde, wyrzuciłem.
Palę ich, no. Pista.
O nie, położył mnie jeden, dobrze, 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 ale jeden mnie położył, nie?
Co jest? Za torami.
O kurczę, co tu się stało? A to granatnik, amerykański granatnik tutaj, proszę państwa.
Oh no, oh no, I'm down, I'm down.
<laughs> Jak jesteście takim downem jak Dominik, to musicie poprosić przyjaciela, żeby was podniósł. No tutaj niestety, no, nic nie mogliśmy już zrobić, tak, no rozwalili nas, no.
Byli zbyt dobrzy gracze z Pro Gambit.